Dzień dobry moi kochani. Witam Was na tarocie i na kartach wyroczni na tydzień od 8 do 14 grudnia. A więc tarot tygodniowy i karty wyroczni tygodniowe. Astrologicznie bardzo dużo się dzieje i o astrologii nagram oddzielny odcinek, bo samego 8 w poniedziałek mamy aż 8 tranzytów planet. Księżyc, Uran, Neptun, Pluton, Mars, Wenus. Wszystko jest do wyboru, do koloru. Tyle tranzytów planet jest. Więc moi drodzy, astrologię nagram oddzielnie. To czytanie też miałam nagrać tylko dla wspierających. Natomiast postanowiłam, że puszczę je jako czytanie publiczne, dlatego że potrzeba będzie dużo informacji, dużo będzie księżyca właśnie na niebie, jeżeli chodzi o astrologię. Sekstyl, trygon, lew wchodzi, księżyc wchodzi w znak lwa, więc tu dużo się będzie działo. Mars będzie działał, księżyc utworzy trygon do Wenus, więc tutaj będą iluzje w związkach, więc dużo będzie potrzeby informacji, klarowności, jasności. Później księżyc utworzy trygon ze Słońcem 9, więc już się trochę zacznie rozjaśniać. Później będzie też kwadratura do Merkurego i Księżyc, więc naprawdę w komunikacji też potrzeba będzie więcej informacji. Ja teraz przechodzę do tasowania kart i przedstawię Wam wiadomości najpierw z kart Tarota, a później z kart wyroczni. Na początku pierwszą kartą jest dziewiątka monet. Piękna karta. Dziewiątka monet mówi o kupieniu sobie czegoś wyjątkowego, o jakichś wyjątkowych zakupach, o tym, że pracujecie na własny rachunek. Być może, a być może macie polepszenie sytuacji finansowej, jakiś przelew, jakaś dodatkowa zapłata za coś i możecie jeszcze tego nie widzieć. Może być dla raczków, bo księżyc uosabia znak raka, natomiast księżyc też mówi o iluzji. Uwaga, żeby ktoś nie proponował intratnych biznesów, a nie było to palcem na wodzie pisane. To dla kogoś. Natomiast księżyc też mówi o takiej iluzji, słuchajcie, że ktoś kogoś ściemnia, że sytuacja finansowa jest super, a tak naprawdę może mieć jakieś problemy finansowe i to zwłaszcza jeżeli macie mężczyznę młodszego, bliźnięta, waga, wodnik, albo kobieta, która spotyka się z mężczyzną, bliźnięta, waga, wodnik, albo dla takiego mężczyzny, no jakaś iluzoryczna sytuacja związana z pieniędzmi. Ósemka pucharów, chęć odejścia od jakiegoś miejsca. Więc może ktoś ma poczucie, że jest przeciążony w pracy i najchętniej to by po prostu tą współpracę zakończył. No niektórzy może i kończą współpracę, może podejmują decyzję o zakończeniu współpracy, może zdajecie sobie sprawę z tego, że jakaś praca już Wam nie służy, albo chcecie coś zmienić w pracy. To też w tym tygodniu jak najbardziej pozytywnie pokazane.
Niemożność do zobaczenia jakiejś sytuacji obiektywnie, jakiejś sytuacji jeden do jednego. Tutaj ten księżyc nam zakłada przepaski na oczy i dlatego nie widzimy. Księżyc mówi o tym, co ma drugie dno, co jest ukryte i tu nie możecie tego zobaczyć, dostrzec. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie, zapraszam na czytanie prywatne. Na szczęście też działa energia Marsa w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ tworzy trygon do Ceres. Więc tu jest działanie w rodzinie, działanie, mobilizacja, wspólna praca, wspólne zakupy, wspólne ogarnianie domu. Robimy coś razem. Wszystkie ręce na pokład, pomagamy sobie, doceniamy siebie. Ale też działanie, jeżeli chodzi o pracę, podjęcie nowej inicjatywy. Szukam pracy, wysyłam CV, jeżeli w takiej sytuacji się znajdujecie. Inni mają podjęcie rękawic i rozwijanie swojej marki osobistej. Biznesplan, robienie, wyszukiwanie, spotkania firmowe, maile, meetingi, zoomy. I tu jest naprawdę sporo działania, ale też mamy sporo konkurencji. I tu może być jakaś nieuczciwa zagrywka konkurencji. Tutaj mamy ten kwadrat Merkurego, coś jest niedogadane, coś jest nieugadane. I tu pojawiają się błędy komunikacyjne czy konflikty właśnie w komunikacji. Zobaczmy sobie do tego rozkładu zatem karty duszy. Co powinniśmy wiedzieć na ten tydzień? Pierwsza z kart to złodziejka snów, nieposłuszeństwo swojemu powołaniu. Wielu z Was może być w związkach, które nie są dla Was. Możecie odgrywać role, które nie są Wasze. Możecie żyć i nie spełniać swojej misji życiowej, nie wykorzystywać swoich darów, nie wykorzystywać swoich talentów. Ale też miałam kiedyś sytuację, że miałam dwie klientki. Jedna mi powiedziała, że jej przyjaciółka kradnie jej nawet sny. Więc co to miałoby dla Was znaczyć? I tu jeszcze jest karta ukochanego. Zwrócić uwagę, jak Wam się śni partner, partnerka w tym tygodniu. Mamy też koło fortuny, szczęście i wyczucie czasu. Jakaś wygrana, może być więcej klientów, może być wsparcie jakieś finansowe, może być podróż, może być wyjazd pokazany. Ktoś postanawia wyjechać. Załatwia, bukuje hotel i jedzie, czy sam, czy z kimś postanawia jechać, może postanawia jechać i postanawia pracować, bo jest zew muzy i pusta studnia, czas uzupełnić zasoby, no to po prostu czas wyjechać, troszkę odpocząć. I tutaj mamy energię Wenus, odpoczynek i odnowa i ten ogród, zadbanie o siebie przede wszystkim jest pokazane.
Ucho igielne mówi: słuchaj, a usłyszysz odpowiedzi. Ktoś usłyszy coś bardzo ważnego. Ktoś też będzie dążył ku przygodzie. Będzie chciał odkryć jakąś przygodę, będzie chciał się bawić. No i miecz czarodzieja. Miej pewność swojej magii. Pewność siebie, pewność swojej magii, pewność swoich umiejętności, pewność swojej osobowości. Pierwszy oddech, świeży umysł, więc potrzeba jest odświeżenia troszeczkę głowy. Wyjdźcie na świeże powietrze, przewietrzcie się, złapcie oddech, poddychajcie, popracujcie z oddechem, bo tutaj mogą być pokazane problemy oddechowe, problemy z oddychaniem u kogoś, więc uważajcie. Jest też pokazana idealna burza, która daje Wam odwagę do życia. Więc może być, ten Mars też może przynieść energię złości, konfliktu i tu ten konflikt jest pokazany idealnie, bo wreszcie zostanie coś wyciągnięte na dno. Wreszcie ktoś coś zobaczy obiektywnie, a może usłyszy. Mamy też zarzucającego sieć. Przygotowania przynoszą owoce. Ktoś zbiera plony czegoś, co zainicjował w przeszłości. To może być biznesowo dla kogoś. Mamy też tancerzy niebios, numer 46, może Wam coś mówi. Poddanie się. I tutaj taniec może być w tym tygodniu, zaproszenia na imprezy taneczne dla jednych, dla innych czujecie chęć poddania się. Jest dla Was za dużo. Tu zbyt dużo się dzieje i chcecie się poddać. Gdzieś też zgubiliście kierunek co niektórzy, ale spokojnie. Odzyskujecie integralność, dążycie do powrotu do siebie. I ostatnie, wow, dwie wiadomości. Pierwsza to jest brama w oddali. Zrób śmiały krok naprzód. Idźmy już w stronę nowego roku. W końcu połowa miesiąca grudnia, więc trzeba podomykać drzwi, które już dawno zamknięte zostać powinny i idziemy w stronę pięknej bramy w oddali. Idziemy w nieznane, idziemy w stronę nowego roku, idziemy w stronę nowych możliwości, nowego roku chińskiego, numerologicznego, astrologicznego oczywiście, no i kalendarzowego, kochani, też. Dobrze, zobaczymy jeszcze tarot światła i cienia. Co nam pokaże tarot światła i cienia na tydzień od 8 do 14 grudnia.
Uczenie się, nauka, poszerzanie wiedzy. Dobre nowiny, jeżeli chodzi o pracę, karierę, jak najbardziej, ale też nauczanie, uczenie się, nauczyciel, jakiś ważny kontakt, kontrakt. Jest też pokazana kobieta, królowa wody, rak, rybki, skorpion, przyjaźnie, przychylnie pokazana i z głową w chmurach, może jakieś randki, może jakieś wyjścia dla trygonu wody. Rybka, bo wisielec uosabia ryby. Chęć skapitulowania, poddania się, ale nie. Dla rybek coś, co wisiało od dawna w przeszłości, w eterze, zostanie ujawnione, zostanie pokazane i to dotyczy się pracy i dylematów związanych z pracą albo dylematów związanych z mężczyznami. Przepaski spadną z oczu i to jest najważniejsze. Do przeszłości odchodzi dwójka mieczy, więc to jest koniec. Przepaski spadają z oczu, solidnie, trzeba zarabiać, trzeba wykorzystywać tą dobrą passę w szóstce pentakli, więc idziemy do przodu, ruszamy. To, co się zawaliło, zostawić za sobą, bo też coś się wali, nie do końca idzie po waszej myśli i tu może być, jeżeli chodzi o związki, zwłaszcza nowo poznane, może gdzieś na Tinderze, i tu coś idzie nie tak, ale macie wsparcie rodziny, może jakiś weekend rodzinny. Mężczyzna, król różdżek, baran, lew, strzelec pokazany i do relacji romantycznej dla kogoś. No, kochani single, i tak umiarkowanie i tu jest, i no, ciekawe. Możecie odblokować karmę i poznać kogoś przeznaczonego Wam karmicznie i rusza rydwan sukcesu. Wspaniale, wspaniałe przesłanie. Ruszamy z miłością do przodu. Zwłaszcza single powinni byli właśnie to w tym czytaniu tygodniowym usłyszeć. Ściskam Was, moi kochani, i do zobaczenia jeszcze na jednym przekazie tygodniowym, również z różnych talii kart, z tarota też i z kart anielskich. Ściskam Was, cudownego tygodnia.